Człowiek, Chrystus. Ksiądz Michał zajmie się pierwszym punktem eklezji jako miejsca.
Więc słuchajcie, jesteśmy wspólnotą w jakiś sposób. To, co ksiądz Kuba tutaj zaczął mówić, mi się to bardzo mocno kojarzy z końcówką mojego przygotowania do kapłaństwa, bo wtedy w 2014 czy tam 2013 roku, jak byliście jeszcze mali, w kościele było takie hasło roku duszpasterskiego Kościół naszym domem. Wtedy miałem taką okazję trochę spojrzeć na Kościół, będąc jako kleryk, czy prawie tam przygotowując się do diakonatu, troszkę w innej perspektywie. Bardzo mocno to było dla mnie, zwłaszcza, że działo się to w ważnym miejscu, bo w seminarium, gdzie w zasadzie można powiedzieć <laughs> mieszka się w kościele. Trochę jeszcze bliżej Jezusa w tabernakulum niż kiedy żyjemy na plebanii, nawet w kapłaństwie, gdzie tak na wyciągnięcie ręki w jednym budynku mieszka się z Jezusem. I wtedy tak szczególnie się doświadcza wspólnoty, szczególnie doświadcza się obecności Jezusa w tym miejscu, gdzie się jest, gdzie się mieszka. Dzięki temu takiemu doświadczeniu, którym chciałbym się z wami podzielić, jak ważne jest miejsce, które sobie wybieramy. Jak byłem mały, bardzo mały, i rodzice mnie zabierali do kościoła w niedzielę, to zawsze mnie zastanawiało, dlaczego z rodzicami idziemy na prawą stronę, że tak powiem, wchodząc, kierujemy się do ławek po prawej stronie. Kiedyś takie pytanie moim rodzicom zadałem, jako tam jeszcze mały chłopak, chyba jeszcze nie chodzący do szkoły, dlaczego nie pójdziemy na drugą stronę kościoła, jak tam jest tak samo, a no bo z tej strony lepiej słychać. Jak lepiej słychać? Że akustyka jest taka, że mojemu tacie lepiej było siadać po prawej stronie kościoła, bo tutaj w tym miejscu, w tej mniej więcej w tych ławkach, na tej wysokości, tutaj tak są te głośniki rozstawione, że tu jest dobra akustyka, tu mu się najlepiej we mszy świętej uczestniczy i tak żeśmy się przyzwyczaili, rzeczywiście tak było. I potem się sam na tym złapałem, że ja sam wchodząc do kościoła mojego rodzinnego, jak tak po prostu wejdę nawiedzić Najświętszy Sakrament, to kieruję się w tamtą stronę, gdzie z rodzicami od małego siadaliśmy, czy uczestniczyliśmy podczas mszy świętej, zwłaszcza niedzielnej, czy święta.
O co chodzi? Tutaj doświadczam tego, że wchodzę do kościoła, który potrzebujemy kościoła po to, żeby się spotkać na mszy świętej, żeby mieć to miejsce takie szczególne, gdzie odbywa się liturgia, gdzie odbywa się spotkanie z Panem Bogiem, ale w tym kościele ja mam jeszcze takie swoje miejsce. I to, co ksiądz Kuba was na początku zapraszał, zajmij swoje miejsce. Takie tutaj. Poczuj się tak u siebie, że to będzie takie twoje. Ja takie coś doświadczałem gdzieś tam od małego, że jako rodzina mieliśmy to swoje miejsce w kościele, w tym budynku, to konkretne miejsce. Przedłużeniem tego miejsca celebrowania mszy świętej czy przeżywania mszy świętej dla mnie też od małego było miejsce w domu. Kiedy od małego, jak powiedzmy przybija konkretna godzina, Michał, idź spać, no to jak byłem starszy, to szedłem sam, jak byłem mały, to, że tak powiem, najczęściej tata mnie kładł do łóżka i razem żeśmy pacierz jeszcze przy łóżku odmawiali. I to miejsce przed obrazem serca Pana Jezusa, które do tej pory jakoś tak mi stoi przed oczami, to było takie drugie miejsce moje spotkania z Jezusem w moim domu, w moim pokoju, przy moim łóżku, gdzie odmawiałem modlitwę z tatą między innymi Ojcze Nasz, uświadamiając sobie, że jestem częścią czegoś więcej. Bo ta nasza intuicja, że Kościół to miejsce, zwłaszcza kiedy mówimy Kościół, że tak powiem, z małej litery, ona jest dobra. Potrzebujemy miejsca, przestrzeni, nawet tej fizycznej, do tego, żeby wiedzieć, że to jest ta przestrzeń, w której ja spotykam się z Bogiem. Ona jest wyjątkowa. Czegoś takiego doświadczam w sposób szczególny, tylko negatywnie, w takim sensie, że mam wyrzuty sumienia, kiedy z wygody odmawiam modlitwę brewiarzową na smartfonie. Smartfon jest do wszystkiego. I przyznam się wam szczerze, czuję mniejsze sakrum, mniejszą świętość odmawiania brewiarza, chociaż to jest to samo słowo, kiedy to się dzieje na ekranie smartfona. Dlaczego? Bo służy do wszystkiego ten przedmiot. A kiedy biorę brewiarz, książkę, która jest zarezerwowana jako miejsce, przestrzeń tylko na spotkanie z Panem Bogiem, czuć coś więcej. Wiem, że nie o czucie chodzi, ale chodzi o to, żeby mieć swoje miejsce. To jedno wyjątkowe, taką przestrzeń sentymentalną, romantyczną może nawet w jakiś sposób, na spotkanie z Bogiem.
Dlatego, żeby tworzyć zdrowy Kościół, czy czuć siebie w Kościele, że jestem częścią Kościoła, potrzebujesz miejsca. Czy to fizycznego miejsca, czy takiej przestrzeni życiowej, która będzie nadawała ten wymiar spotkania z Panem Bogiem, że tu i teraz jesteś z Bogiem. To jest taki, można powiedzieć, pierwszy krok do budowania Kościoła i do budowania Kościoła w sobie.